PlayStation。
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hogwarts Legacy. Przepraszam, znowu mi się miesza. Na samym początku wszedłbym w mapkę.
I don't think I'm ready.
Zobaczył, co ja mam na dobrą sprawę odznaczone. Skrzydło astronomiczne. Aha. Okej. No to chyba idziemy do tej profesor. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, czy chcecie więcej odcinków właśnie z Hogwarts Legacy. <clears throat> Ale tak czy siak nagrywać będę, bo mi się bardzo podoba ta gra. Wypuszczę kompas.
Revelio.
Okej. Też przepraszam was za mój głos dzisiaj, ale gorzej się czuję, jestem przeziębiony po prostu, więc przepraszam, jak brzmię trochę gorzej niż zwykle. Czekajcie, a to nie był Sebuś? Z ciekawości. Tak, to jest Sebuś. <clears throat> A, ja myślałem, że tam jest napisane Snape. Ale naprawdę czego żałuję... No nie mogę przejść, no. Czego bardzo żałuję w Hogwarts Legacy, że nie ma Severusa Snape'a, bo to by było super, jakbyśmy mogli go słuchać.
Might some kind soul help me?
W sensie jestem Severus Snape, ale wiadomo, o co chodzi. Też Sectum Sempra by była w porządku. No i jesteśmy. Dzień dobry, pani profesor.
I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor.
Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm.
O! Fajnie.
Sounds versatile.
Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio.
Incendio się nauczymy, fajnie.
You know where to find me once you've finished.
Wygraj dwie rundy skrzyżowanych różdżek, ukończ rundę treningu kombinacji zaklęć z Lukanem jakimś tam. Dobra, no to chyba...
Seems Crossed Wands isn't as secret as it's believed to be.
Aha, przecież to jest ten klub pojedynków, który ten mały dzieciaczek założył.
Only a new student were to help me.
Pseudo oczywiście nielegalne stowarzyszenie pojedynków. Ale to jest serio śmieszne, że jakiś dzieciak, nie wiem ile on ma lat, 13 max, założył <laughs> nielegalny klub pojedynków. Też chciałbym kiedyś zwiedzić cały ten Hogwarts, bo on jest ogromny po prostu. Ale powiem wam, że z dnia na dzień... O, super.
Revelio.
Cały czas ta gra zaskakuje, po prostu...
Nawiedzona toaleta. Jeżeli to nie absolutnie konieczne, to lepiej unikać tej toalety, albowiem to podobno jednym z... Irytka. A to Irytek już jest tutaj, fajnie. Czyli póki co tu nie wchodzimy, okej. Dobra, ciśniemy. A, widziałem. Lachlan Chudy. Ten posąg przedstawia czarodzieja Lachlana Chudego, wysokiego, szczupłego czarodzieja, który sprawia wrażenie bardzo z siebie zadowolonego. Nie wiadomo do końca dlaczego. Okej.
Revelio.
O! Mapa Argyllshire? Chyba. To mapa przedstawia Argyllshire, region w Szkocji, w którym położone są hybrydy, ojczyzna czarnego smoka herbyckiego. O, fajnie. Sorry, jak źle czytam te nazwy, ale... No. Właśnie, też na początku odcinka chciałem wam bardzo powiedzieć o tym ziutku.
I think so. We shall see who shows up.
Bo byłem ciekawy... Czy ja słyszałem... O, jest i Sebuś, i nasza koleżanka.
I know, Sebastian. I know.
Ale byłem ciekawy, kiedy będziemy mogli do niego wrócić i widzę, że już teraz. Ser, czy mogę korzystać z manekina szkoleniowego? Oczywiście, że drugie.
Hello, Lucan. Is the next round of Crossed Wands all set?
Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round?
No oczywiście.
I'm ready. Let's do it.
Brilliant! Are you dueling with a partner?
No z Sebusiem mogę stoczyć.
Yes, Sebastian.
Then let's get to it.
Mam nadzieję, że Sebuś mnie nauczy czarnej magii.
Ready to get thrashed?
Tak, wiecie co,
Apologies in advance.
z trzema parówkarzami się mierzę? Runda adeptów. Czekajcie, przebicie fioletową tarczę, więc zakręć mocy jak Accio. Okej. Wiecie co, bo ja nie pamiętam wszystkiego i chcę jedną rzecz zobaczyć koniecznie.
Protego!
Dobra, to jest Protego.
Stupefy.
Act like a winner.
Lumos.
Aj, za późno. Nie Lumos, co ty robisz?
Accio.
I'm the one.
Oj, ziutku, ziutku.
Oh, there goes my wager.
No dawaj.
Accio. Come on.
O ty.
Protego.
Nie to. Takiś kozak?
Reparo.
Nie to.
Levioso.
Don't shy away now.
Wiecie, czego jestem ciekawy? Kiedy mi dadzą się bić z kimś poważnym. Nie klikłem. Dobra, gościu, irytujesz.
Levioso!
Bo są leszcze, no. Brawo, Sebuś. Poradziliśmy sobie.
Bravo!
I gave it my all.
You did indeed. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, <laughs> or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then.
Mam szczerze ogromną nadzieję, że będziemy mogli z Sebusiem, nie z Sebusiem, tylko powalczyć tutaj, jak będziemy mieli Avadę Kedavrę.
The next round is for all the gobstones, so to speak.
Mam ogromną nadzieję. Treningu kombinacji... Ty jeszcze?
Hello, Lucan. May I use the training dummy?
Aha.
Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now?
Te.
That would be wonderful.
Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know.
Czyli zanim manekin upadnie, mam wszystkie użyć. Następnie wykonaj 4 ataki podstawowe z rzędu. No dobra.
Accio.
Levioso następny.
Good one!
Co on mnie bije? Chyba nie.
Levioso.
Levioso. Super. Kończ połączenie zaklęć.
Excellent form!
No dawaj. Czyli robimy pyk.
Accio.
That was something.
Aha, bo najpierw mamy Levioso.
Levioso.
A widzicie? Ja... Ale jestem...
You'll get it.
Muszę patrzeć tam.
Levioso.
Raz, dwa, trzy. To wcale łatwe nie jest. Muszę szybko to zmieniać.
Levioso.
Raz, dwa, trzy. Mieszają mi się guziki. Dobra, na spokojnie.
Keep trying.
Levioso.
Raz, dwa, trzy.
Accio.
Raz, dwa, trzy. No strzelaj. Dobra.
Nicely done.
Powolutku to trzeba zrobić. Bo on późno strasznie wstaje.
I'd say that's enough practice. You looked good out there.
Thank you, Lucan.
I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now.
Assignment's all finished.
Teraz tak, wyzwania, kolekcje. Też powiem wam szczerze, że nie całe menu odkryłem, więc nie wiem, czy ja coś mam na przykład do poodbierania sobie. Strony przewodnika. O, tu na przykład coś mam. Widzę. I tu. Dobra, zaraz zobaczymy sobie im wyposażenie. Mam coś nowego? Chyba nie. Dobra. No to chyba wracamy do... Aha, teraz się aktualizuje. Teraz może będzie. Dalej nie, bo bym miał wykrzyknik. Dobra.
Revelio.
Nie to. Wracamy do profesor. Ja jestem bardzo ciekawy, czy możemy się tutaj nauczyć magii bez używania różdżki. Albo oklumencji, legilimencji. Też ciekawe. Też zawsze nie pamiętam, czy oklumencja była od obrony przed wejściem do umysłu, czy to była legilimencja. Nie wiem, obydwa są z umysłami, ale jedno broni przed wejściem do umysłu, jak dobrze kojarzę, a drugie właśnie wchodzi do tego umysłu.
Might some kind soul help me?
Nie jestem pewny.
I trust Mr. Brattleby was able to accommodate you and that you found success in your endeavors.
Chyba tak.
I finished all of the tasks you gave me, Professor Hecat.
Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio.
Should be, Professor.
Yes, I'm sorry to say I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus.
Przesadzasz.
I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Concentrate and keep your wand steady.
Okej. No w porządku. Pyk. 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 Incendio. Mamy. Nowe zaklęcie.
Good work.
Okej. Incendio, obrażenia. Zaklęcie to ma krótki zasięg i wymaga bliskości od celu. Zadaje duże obrażenia, podpala niektóre obiekty. Wrogowie trafieni atakami ognistymi będą nadal otrzymywać obrażenia przez kilka sekund. W tym czasie okolicy... Okej. Fajnie. Pyk. I teraz czego nie chcę? Chyba reparo nie chcę. Aha, tu. Przypisz góra, dobra, X. Okej. Teraz bym chętnie zrobił jeszcze jeden pojedynek.
Incendio!
Huh.
Getting it. Keep at it.
U.
And do try not to incinerate yourself.
A to już ma większy cooldown. A widzicie? Nawet z tej odległości nie trafiłem. Jeśli powiedzmy Levioso trafię,
Levioso! Incendio!
Setting things ablaze is certainly cathartic, isn't it?
to muszę być w naprawdę bliskim dystansie. Tu trafię? Tak. Dobra, czyli wracamy do Figa. I mamy pierwsze zaklęcie, które powoduje obrażenia.
Off on another adventure, are we?
If only a new student were to help me with my sad predicament.
To rozumiem, że jest... Rozumiem, że to jest jakaś misja poboczna. Zobaczymy.
Are you all right?
Don't you know who I am? Zenobia Noke, the girl whom everyone at school hates for no reason.
Że wszyscy nienawidzą bez żadnego powodu. Dlaczego wszyscy się nienawidzą? To będzie takie... No głupie, bo powiedziała bez żadnego powodu.
I'm sorry the other students weren't more friendly.
That's kind of you. I suppose there are a few decent souls here. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid.
Gobstones? Sounds like a fun challenge.
That's what I tried to tell everyone. <sighs> People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school.
Też bym tak zrobił.
Sounds as if you caused the smelly situation and they responded accordingly.
I didn't make the rules. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented fifth year, to help me.
Nie mogę, masz jakiś pomysł jakich... Nie masz żadnych przyjaciół. No, nie mogę nic obiecać.
I'll see what I can do.
I'd appreciate the help. If you do find all of my gobstones, do come and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time.
Na ciebie, moja droga, to znajdę czas. W międzyczasie to idę do Figa. No właśnie, do Figa. O! Zaklęcie kameleona będzie, fajnie. Dobra, do tej jeszcze wrócę. Czekaj, gdzie jest ten kompas? Tam poleciał. Wracając do tej misji z tymi kulkami jeszcze wrócę. Teraz idziemy do Figa. Jeszcze wyżej? Czemu tego Sebusia zawsze spotykamy, jak biegamy po tym Hogwarcie? Nie rozumiem. Dzień dobry, profesorze. No znowu go nie ma.
Ah, there you are.
Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Hecat.
So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed?
Fig, I have work for you. Come.
Headmaster, I'm with a student and my schedule is...
Your schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes.
Czyli w dużym skrócie, Black, odkryłeś pewnie to, że chcieli uciekać do biblioteki.
That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer.
But Professor...
We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure.
Porozmawiać z Sebusiem. W porządku? Dobra.
Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea.
Co może z Sebusiem się tam zakradniemy? To by było na pewno fajne. Ale czekajcie, bo do Ksiąg Zakazanych nie wystarczyło przypadkiem podpisu jakiegoś profesora? To ten Fig nie może nam po prostu napisać, że musimy się udać po jakąś książkę? Nie rozumiem.
Sebastian, there you are.
There you are. You promised me an explanation for what happened in the Three Broomsticks. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about?
Seems he's working with Ranrok, and Ranrok is after something I found at Gringotts.
No powiemy prawdę.
Ranrok? And when were you at Gringotts?
Professor Fig and I ended up there after the dragon attack. It's quite the tale. Fig had this port key.
A portkey? To Gringotts? I'm not sure I follow.
I barely follow myself, and I was there. Anyway, we ended up in an ancient vault where we found a map. That map leads to the restricted section.
You can't be serious.
Deadly serious. Professor Fig has insisted that I not tell a soul about any of this. I've probably said too much.
Understood. Your secret's safe with me. Whatever it is.
Thank you, Sebastian. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section.
And I am. Meet me outside the library tonight, and tell no one.
No okej.
Thank you, Sebastian. I'll meet you later.
Dobra. Tylko chcę coś... A. Co to jest wyjście z Hogwartu? Chciałem kogoś znaleźć w pokoju jakimś wspólnym czy coś i zobaczyć, czy mogę go huknąć z tego Incendio. O!
See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us. Understood?
I can be sneaky. Let's go.
Hold on now. There's a spell you should know. The Disillusionment Charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet.
You mean I'll actually be able to turn invisible?
Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells, spells are free. Give it a try.
Zaklęcie kameleona. A, pomyliłem się. Okej. Okay. By uniknąć... Boże.
Revelio.
Poczekajcie. A ja przypadkiem tutaj nie powinienem przełączyć tego? Zaklęcie kameleona. Przypiszemy, Lumos mi się przyda. Revelio nie musi mi się przydać chyba. Bo nie Revelio, co ja mówię.
Levioso.
No, Levioso bardziej mi się przyda. Dobra, ja myślę, że pożegnam się z wami w tym miejscu. W kolejnym odcinku się tam zakradniemy. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i co, widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia i cześć.
PlayStation.